Szanowni Państwo, to już dwudziesty piąty Jarmark Holeński, który jest marką wielką dla powiatu włodawskiego, gdzie rokrocznie przybywają tutaj tłumy, ażeby coś zakupić, ale też coś sprzedać, coś zaprezentować. Bo taki jest powiat włodawski, bo taka jest różnorodność kulturowa. I dobrze nam z tym.
Oklaski, czas dla fotoreporterów. Przypominam, kategoria sztuka ludowa, pan Adam Sobień. Rękodzieło Maria i Józef Rapałow. Smaki holeńskie, Włodarze Marianki. I najciekawsze stoisko Konrad Dąbrowski. Jeszcze raz gratulacje.